Cześć, tu Patryk.
I Michał.
Dzisiaj odpowiemy Wam na pytanie, jak często morsować.
Jeśli chcesz świadomie i bezpiecznie morsować i poznać najlepsze miejsca do morsowania, zasubskrybuj ten kanał i kliknij ikonkę dzwonka, żeby włączyć powiadomienia o nowych wideo. No i teraz zaczynając od tego, jak często morsować i dlaczego w ogóle odpowiadamy na to pytanie, podczas wchodzenia do wody ciało wyrzuca dużo adrenaliny i endorfin. I to jest podobny efekt jak przy wielu sportach ekstremalnych i możemy być trochę uzależnieni od tych, od tych właśnie hormonów. Dlatego wchodzenie do tej wody dobrze jest sobie zastanowić się nad tym, jak to zrobić bezpiecznie, żeby, żeby też nie przesadzić. Więc to jak myśmy na przykład zaczynali morsować, może ty, Patryk, powiesz, jak to na początku wyglądało.
Tak, ja kiedy, kilka lat temu zacząłem swoją przygodę z morsowaniem. Od moich starszych kolegów z grupy naszej dowiedziałem się, żeby właśnie przede wszystkim nie przegiąć, czyli żeby wchodzić raz w tygodniu do wody na początek i spędzać w niej czasu zalecane jest nawet od trzydziestu sekund, nawet do dwóch do trzech minut, ale tak naprawdę zawsze mi mówili, że wszystko zależy od siebie, od twoich własnych odczuć, jak to ty czujesz, więc ja przez pierwszy sezon wchodziłem raz w tygodniu do przerębla.
No i właśnie podobnie. Zaczynałem raz w tygodniu, zazwyczaj w sobotę, niedzielę, kiedy było więcej osób, bo u nas w Zawoi było zawsze bardzo mało osób, którzy, którzy morsowali, żeby spotkać się w dwójkę, to był, to był często problem. Więc faktycznie zaczynałem, zaczynałem morsując raz w tygodniu. No i zdarzyło mi się też taki eksperyment, gdzie wchodziłem osiem dni z rzędu codziennie i też na krótko, na dwie trzy minuty. No i też zauważyłem, że podczas tych, takiego eksperymentu z każdym dniem te odczucia się trochę zmniejszały, ten, ten bodziec był jakby słabszy i trochę bardziej kontemplowałem sobie przyrodę, czy, czy zastanawiałem się, jak to, jak to zimno wpływa na moje ciało, na różne, na różne części. I wiem, że wielu morsów też morsuje często, czy na przykład robi takie eksperymenty, że wchodzi przez, czy próbuje pobić taki rekord nieprzerwanego takiego łańcucha ilości dni z rzędu. Na przykład wchodzi pięćdziesiąt albo osiemdziesiąt dni w ciągu, w ciągu sezonu. Niektórzy wchodzą nawet dwa trzy razy dziennie do tej wody. Natomiast ważne jest, żeby właśnie bardziej wyczuć to, zwłaszcza na początku nie przeginać i wyczuć sobie to właśnie ciało, jak ono reaguje na to zimno, czy, czy dobrze się po tym czujemy, czy nie występują nam jakieś objawy typu czerwone plamy, tak jak w moim przypadku na udach, czy jakieś inne objawy wpływu zimna na, na organizm, no bo może to być jakiś sygnał do tego, żeby iść do lekarza. Jeśli występują ci takie objawy, no to nie wchodź tego samego dnia, bo może ci to nasilić i no może spowodować jakieś duże problemy.
Co jeszcze?
Odnośnie też częstotliwości morsowania, zalecane jest wchodzenie do wody szczególnie na początek raz dziennie. My tak robiliśmy. Ja też miałem taki mały eksperyment w tym sezonie, że sobie wchodziłem dwa razy dziennie. Pierwsze wejście było o, o dziesiątej, kolejne gdzieś tam po obiedzie, czy przed obiadem o trzynastej, o czternastej. Pierwsze morsowanie, tak jak Michał mówił wcześniej, przynosiło mi właśnie taką dużą adrenalinę, duży skok adrenaliny. Chciało mi się po prostu po wyjściu z wody biegać, skakać, wyjść jeszcze, wejść jeszcze raz do wody. A to drugie wejście o tej trzynastej, czternastej, no już takie było dla mnie po prostu jak kąpiel pod prysznicem, więc też ta adrenalina mocno spadła. Nie wiem, czy też takie odczucia miałeś, jak osiem dni na przykład morsowałeś pod rząd?
Tak, zdecydowanie. Właśnie z czasem było coraz, coraz mniejszy bodziec.
No więc to tak...
No. Dobra, jeśli yy, daj znać może w komentarzu i jak często ty morsujesz, czy masz jakieś efekty, czy jak to się u ciebie zmienia. Jeśli spodobało ci się to wideo, to kliknij lajka. Dzięki za obejrzenie i pamiętaj, morsuj z głową. Cześć!
Cześć.